Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami piąty materiał z gry Sons of the Forest. Moi drodzy, pod poprzednim odcinkiem pojawił się jeden komentarz, mianowicie pytanie od jednego z widzów. Czy będzie live z Sons of the Forest? Mój drogi widzu, będzie live Sons of the Forest, jednakże mm, raczej nie będzie on poświęcony żadnym, można powiedzieć tutaj rzeczom związanym z wbijaniem osiągnięć, fabułą, bieganiem po mapie i tak dalej, ponieważ tak, myślałem wcześniej o live'ie, natomiast wydaje mi się, że jedyną, praktycznie jedyną możliwą rzeczą, która na tym live'ie mogłaby się wydarzyć, to jest właśnie magazynowanie kłód i ścinanie kolejnych drzewek, aby później starczyło na zapas do budowania bazy, ponieważ jakoś nie wiążę tutaj serii Sons of the Forest tak przyszłościowo z live'ami, ponieważ no wiecie, z live'ami na tym kanale to jest tak, że z jednej strony wiadomo, sprawia mi to przyjemność jednak e, robienie jakichkolwiek treści na kanał, jednakże z live'ami ostatnio zauważyłem, że jakoś przestało mnie to bawić. E, wydaje mi się, że największą przyjemnością, po którą się włącza live'y, to jest zainteresowanie odbiorców. Ostatnio zauważyłem, że na moich live'ach jest po prostu e, najmniejsze zainteresowanie chyba z ostatnich kilku lat. Praktycznie nikt na te live'y nie przychodził. No i jestem troszeczkę zrażony do live'ów, ponieważ wiadomo, mógłbym odpalić live'a, gdzie mógłbym sobie robić e, przez dwie godziny różne rzeczy. Nieważne, czy ktoś przyjdzie, czy nikt nie przyjdzie, e, ale no po co mam robić dwugodzinnego live'a, którego raczej nikt nigdy nie nadrobi, bo będzie on po prostu za długi i za mało będzie się w nim dziać, skoro mogę zrobić e, z, pełne, z pełną oczywiście chęcią odcinek, który również zmontuję, który będzie dużo ciekawszy, będzie zawierał więcej ciekawych momentów, gdzie będę gadał, jakieś, na jakieś tematy się wypowiadał, niż taki dwugodzinny live, gdzie nic nie będę robił. Powiem wam, nie jest to przyjemne, biorąc pod uwagę, że nikt na ten live nie przyjdzie, bo jednak największą przyjemnością, tak jak mówiłem wcześniej, na live'ach jest właśnie, są właśnie odbiorcy, którzy przychodzą, można sobie pogadać. No ale jak widzę, że statystyka, jeśli chodzi o live'y i ich popularność, to nie jest, nie jest za wysoka, no jest wręcz minimalna, całkowicie minimalna. To powiem wam, jestem troszeczkę zniechęcony do tych live'ów, ale odpalę jednego live'a Sons of the Forest, zobaczymy, jak dużo będzie zainteresowanie widzów. Jeżeli będziecie, jeżeli faktycznie, tak jak pytacie mnie na Discordzie, będziecie na tych live'ach, bo też było tak, że ludzie pytali, zrób live'a, dużo ludzi kiedyś pytało w przyszłości, zrób live'a, zrób live'a, zrób live'a z tej gry. I wiecie co, odpaliłem live'a i nikt nie przyszedł. I to jest właśnie takie gadanie, że odpal live'a, będzie live. No i co, ja odpalę live'a, w którym zrobię dużo ciekawych rzeczy i będę później tego żałował, bo mogłem to zrobić na odcinku, bo nikt po prostu na tego live'a nie przyszedł, nie? To jest jakby kwintesencja live'ów.
Więc ja odpalę jednego live'a Sons of the Forest, gdzie będę zbierał drzewa, nie wiem kiedy, możliwe, że w weekend, w sobotę, w tą sobotę, czyli to będzie, moi drodzy, e, dzisiaj mam, dzisiaj jest dwudziesty siódmy, kiedy nagrywam, to jest czwartek, no to pierwszego marca w sobotę odpalę live'a gdzieś koło południa, e, właśnie z Sons of the Forest, no sobota, to jest Kelvin. E, sobota jest takim dniem, gdzie raczej każdy będzie mógł, no i e, myślę, że w południe albo po południu odpalę. E, jeśli będzie e, zainteresowanie większe niż na ostatnich live'ach, bo na przykład przy takim rafcie, jak ludzie chcieli, to tak bardzo, za, za, w ogóle ich nie było na tych live'ach, nie? Tam było jedna, dwie osoby. E, jeśli będzie zainteresowanie, no to będę robił częściej live'y. No ale jeśli nie będzie, no to to jest tyle, jeśli chodzi o live'y Sons of the Forest, bo mi szczerze widzi się zrobienie z tego stu ciekawych odcinków niż trzaskanie tych live'ów live po live'ie i no i nic z tego nie będzie. Będę sobie dwie godziny grał, raczej nikt tego nie nadrobi w formie zapisu, więc pewnie, pewnie bym wypieprzył później te zapisy. No i w sumie tak naprawdę zmarnowany potencjał Sonsa tutaj na kanale. No, to jest chyba tyle, co mam na ten temat do powiedzenia. I tak będzie praktycznie z każdą kolejną grą. Dlatego też wycofuję się z live'ów, ponieważ mm, no, dużo przyjemniej mi się nagrywa odcinki i montuje, bo wiadomo, mogę w dwudziestu minutach zawrzeć więcej niż na dwugodzinnym live'ie, którym bym pewnie odstępy pomiędzy słowami by trwały po kilkanaście minut, bo bym pewnie skupiał się na graniu, nic nie mówił, do tego jeszcze nikt by tego nie oglądał, nie? To wtedy jakby taka sfrizowany ten live jest. Więc takie jest moje zdanie na ten temat. No i witam was w piątym odcinku Sons of the Forest. Nie wiem, co dzisiaj będziemy robić, ponieważ no, mamy ten pistolet linowy. Moglibyśmy w sumie pójść od razu po aparat oddechowy i w kolejnym odcinku skoczyć po łopatę. Wydaje mi się, że to będzie chyba najrozsądniejszy kierunek. No bo tak jak mówiłem wcześniej, jak będziemy mieli łopatę, to tak naprawdę z łopatą w ręku już możemy zacząć budować bazę i się przygotowywać. No bo wiecie, łopata jest tak naprawdę kluczowym przedmiotem w tej grze. Większość rzeczy otwieramy za, za jej pomocą. E, mo- może jeszcze do tego byśmy poszli do tych ważniejszych bunkrów, żeby zdobyć karty dostępu. No ale wiecie, z łopatą w ręku to już mogę budować bazę, ponieważ w każdym dosłownie momencie mogę pójść do jakiegoś ciekawego miejsca, na przykład po strzelbę, po rewolwer, po jakieś inne rzeczy, siekierę strażacką, żeby mieć powiedzmy ten jeden ciekawy odcinek, gdzie sobie będę zwiedzał, więc wydaje mi się, że najpierw zdobędziemy sobie aparat oddechowy, w kolejnym odcinku pójdziemy po łopatę i również sobie w tym samym odcinku, co zdobędziemy łopatę, zdobędziemy też strzelbę. Wiadomo, zbieramy cały czas amunicję do tej strzelby, no to będziemy mieli, wiadomo, taki, taki sto procent komfort bezpieczeństwa.
Nie wiem, jak to inaczej określić. No po prostu wiecie, budujemy sobie bazę, już zbliża się ten dzień, gdzie przychodzą mutanty i inne brudnodupce. No i mamy pistolet, do tego strzelbę w ręku. A jeszcze tam w jaskini z akwalungiem można znaleźć paralizator, więc widzicie, już taki pełny pakiet zabójcy, można powiedzieć, przed którym kanibale powinny się, no, bać po prostu, nie? Więc moi drodzy, Kelvin, kurde, Kelvina to lepiej by było tam w domu zostawić, bo ja idę dosyć daleko. Ta mm, jaskinia z paralizatorem i akwalungiem znajduje się dosłownie na, półno- na czubku północy, więc to jest jakieś, nie wiem, to jest jakaś godzina łażenia stąd tam. Ale mamy ten motor, więc na pewno sobie przyspieszymy trasę. Jak widzicie, dźwięk z gry jest trochę ściszony, już go ściszyłem na mikserze, ponieważ ostatnio zauważyłem, że ta woda i ten wodospad strasznie mnie to zagłuszał. Ty, oni mi zniszczą te struktury, jak mnie nie będzie. Patrzcie, oni walą w ten mur, skubańce. No przestańcie mi nadupcać w tą bazę, no. Skubańce. Ty, ujebałem mu głowę. To nieźle. Nie, nie ma wskrzeszania. No, nieładnie. Przydałoby się skraftować, mile państwo, młotek. O ile narzędzie do naprawy, o widzicie, mogę skraftować narzędzie do naprawy. Z tego co wiem, w tej jaskini z łopatą, e, bo ja już byłem tam kiedyś w Early Accessie, było tam dosyć bezpiecznie, natomiast z tego co wiem w grze, w tej pełnej wersji są nowe mutanty, których jeszcze nie widziałem. E, czytałem w internecie, że jest jakiś mutant zrobiony z nóg, e, który się zwie Lexi. Lexi od słowa leg, czyli noga po angielsku. I jest jeszcze jeden mutant, który zwie się Holy. I jest to taki, można powiedzieć, Coleman z The Foresta. Coleman to był ten, to był ten grubas, ten taki, to jakby miażdżył w ziemię i szarżował. No i tutaj to jest jakiś mutant, który, wielki mutant, który ma na sobie dziury, które wyglądają jak przyssawki ośmiornicy. Mam nadzieję, że go nie spotkam. Z tego co wiem, Lexi znajduje się w tej jaskini, gdzie jest łopata, <laughs> więc no, będzie ciekawie na pewno w kolejnym odcinku. Ale jak wiecie, ten paluszki z poprzedniego odcinka wiem, on pada po pięciu hitach z nowoczesnej siekiery. No wiadomo, jest to trochę łatwe, ale wiecie, włączyłem tryb normalny, nie włączałem żadnych niestandardowych ustawień w stylu wszystko na najniższe, że wszyscy są praktycznie dla mnie na hita, bo nie o to chodzi. Wolałbym na wyważonym poziomie trudności to wbijać, ale jeżeli dla, dla tej gry wyważony poziom trudności to jest pięć hitów z siekiery, co nie jest trudne do wykonania przy pełnej staminie w stronę Fingersa, czyli paluszków, to jest ten mutant, który posługuje się echolokacją, nie ma rąk, z przodu takie palce mu wystają, no to pięć hitów z nowoczesnej siekiery, on od razu pada, nie? Więc tutaj sobie sami odpowiedzcie, no gramy na normalnym, stuprocentowo jest to poziom normalny. Dobra, trzeba będzie jakieś spoty z energolami znaleźć, bo mi się kończą. No i powiem wam, ten plan na zrobienie stu odcinków nie jest taki zły, może by mi się to nawet udało, bo powiem wam, wciągnął mnie ten Sons of the Forest. Naprawdę bardzo mi się przyjemnie tutaj gra i praktycznie codziennie mi się chce jeden odcinek nagrywać, więc wydaje mi się tak przez następne trzy miesiące, jakby tak odcinek co chwilę nagrywać, to według mnie Wyszłaby z tego całkiem fajna seria, może by się to udało na sto procent ukończyć. Może jakąś bazę tutaj by się udało zrobić. Nie wiem, nie wiem, co ty sądzisz o tym, Kelvin? Kelvin powiedział, że jemu też się podoba taki pomysł. Ale wiadomo, poza wizją, bo chłopak się tu krępuje przed kamerami i nie gada, jak widzicie. Dobra, idziemy spać. Okej, no i tak coś czułem, że ktoś będzie chciał mnie tu odwiedzić. Tylko pytanie, z której strony? Czy oni są po drugiej stronie tutaj gdzieś? Dobra, wyciągamy, moi drodzy, pistolero. Ile mamy w ogóle amunicji? Ej, nie tak, nie tak mało. Gdzie oni są, skubańcy? Dobra, to jest zwykły, więc ja go tutaj potraktuję. Kurna. Giń, kurna, padalcu. To jest taki zwykły najazd takich prostych kanibali, czy tu są jacyś wodzowie wokół? Nie, no chyba nie. Może na dole są, kurde. Oho, proszę bardzo, mamy tu jakiegoś kanibala rzędu wyższego. A to jest ten kanibal taki terytorialny. Porównałbym go do Impa z Dooma, bo też tak często się pojawia. Kurna. No, nie, ja się tak nie bawię. Moi drodzy, bierzemy, bierzemy łuk. Giń. Umieraj, przepadnij. Ja tu nic nie widzę praktycznie. Trzeba tu... Wiecie, problem tej, tego mojego terytorium jest taki, że trzeba będzie tu na pewno zbudować jakieś wieże, żeby móc strzelać do nich. No i między innymi pochodnie, no bo tu praktycznie nic nie widać. Mam jasność na maksa. Gdzie oni są? Czy oni już mi pozwolą się przespać? Dobra, spróbujmy się przespać, może się uda. Trzeba, wiecie, tą Virginię, Virginię oswoić, to byśmy dali jej broń. No i jest dzionek, moi drodzy, więc zapisujemy. Choć wiecie co, ja tam zapiszę bardziej z przodu. No i lecimy, moi drodzy, po, po akwalung. Ja tą drogę wam trochę skrócę. Jeśli będą jakieś ciekawe rzeczy po drodze, to, to wam to pokażę, ale tak to skrócę wam tą całą drogę. I się zobaczymy zaraz na miejscu prawdopodobnie. W ogóle Sons of the Forest wpieprza dziesięć giga ramu, to jest ciekawe. Dobra, wypijmy za pokój na świecie. Bardzo możliwe, moi drodzy, że ta gra po prostu chodzi w stałych sześćdziesięciu F P S-ach. Ja jestem przyzwyczajony już do mojego monitora nowego, którego mam już od pół, od pół roku. Jest to monitor Iiyamy, dwudziestosiedmiocalowy Quad H D. On ma rozdzielczość dwa K i ma sto sześćdziesiąt pięć herców. Wiecie, jak gra się większość gier, to nie musi minąć dużo czasu, żeby się do tego stu sześćdziesięciu pięciu herców przyzwyczaić, bo wtedy, wiecie, realnie możecie zobaczyć sto sześćdziesiąt pięć F P S-ów. A jeżeli widzisz jakąś grę, która ma, e, która ogranicza się do tych sześćdziesięciu F P S-ów, nie z powodu, nie wiem, jakichś problemów z monitorem, tylko po prostu no, komputer nie wytrzymuje z nią tak bardzo, aby powyżej sześćdziesięciu F P S-ów działała, to wiecie, to się kompletnie inaczej gra po prostu. Czasami wręcz nie można na to patrzeć, bo się po prostu nieprzyjemnie gra, jeśli się przyzwyczaisz do stu sześćdziesięciu pięciu herców, jak większość gier, e, może, może sobie pozwolić, bo są dobrze zoptymalizowane. A tutaj wiecie, może nie jest jakiś super problem z optymalizacją, ale komputer może po prostu nie dawać rady. Choć nie wiem, nie wiem jak to jest Sons of the Forest. Możliwe, że jak zmniejszę ustawienia graficzne, to się to poprawi i chyba tak zrobię, bo na, granie na ultra na YouTubie to nie jest dobry pomysł, ponieważ i tak byście tego ultra nie zobaczyli. A ja nie jestem jakimś zwolennikiem grania na ustawieniach ultra, więc sobie zmienię na średnie. Może są tu jeszcze w ustawieniach jakieś, jakieś opcje, które pokazują F P S-y. O, patrzcie, tu mamy jeszcze D L S S. D L S S oczywiście na jakość ustawione, no kto by się spodziewał. E, może dlatego się zacina. Ale czy są tutaj te odbicia, wiecie, ray tracing? To chyba są odbicia, nie? Może ja je wyłączę. Efekt bloom może być. No nie, no nie ma żadnych opcji pod F P S. Dobra, zobaczmy jak to będzie. Jakiejś dużej różnicy nie widzę, może wy widzicie. Choć wiecie, na YouTubie to wy macie i tak e, ma- maksymalnie sześćdziesiąt F P S możecie zobaczyć, bo więcej na tej platformie nie da się niestety przesłać. Dlatego też różni YouTuberzy stawiają na e, sześćdziesiąt F P S głównie kiedy nagrywają filmy w cztery K, czyli w rozdzielczości trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt p, czyli ogólnie dwa tysiące sto sześćdziesiąt p, bo to jest po prostu cztery K, Ultra H D. No i to jest właśnie to, bo YouTube nie pozwala więcej niż sześćdziesiąt F P S. Może kiedyś to dodadzą, ale wątpię, no. Już i tak YouTube przeważa nad innymi platformami. Choć do streamowania jest lepszy Twitch moim zdaniem, mi się dużo przyjemniej na Twitchu robi. Ale na Twitchu, pomimo tego, że lepsza wygoda jest nad streamowaniem, to tam z kolei nie możecie streamować w dwa K albo w cztery K. Do dzisiaj można maksymalnie w tysiąc osiemdziesiąt p streamować. Dobra, gdzie my jesteśmy? My już jesteśmy już w połowie. To ja wątpię, że my tam, my ten odcinek tam połączymy z wejściem do jaskini. Ja to po prostu chyba zrobię w kolejnym odcinku, bo ta podróż już i tak według mnie jest za długa. Więc wydaje mi się, że ja sobie po prostu schron postawię, jeśli mam plandekę. Mam plandekę jeszcze jedną. To jest też fajne osiedlenie się na bazę. Kiedyś chyba tu nawet stawiałem dom. No, to miejsce jest fajne. Jakby tu, moi drodzy, kiedyś się przeprowadzić. Dobra, może nie tutaj, ale jakby tutaj zrobić kiedyś, jak będziemy mieli już full E Q, będzie nam się nudzić, tu zrobić taki mur okrągły, a tu w środku zrobić taką fortecę albo gigantyczną wieżę, niczym z Władcy Pierścieni, to powiem wam, że to już jest, już jest, już jest pomysł na budowlę, nie? Tu jest też fajne miejsce, moi drodzy, tu w pobliżu jest bunkier. To jest właśnie to miejsce, o którym wam mówiłem, że wszyscy gracze praktycznie, większość graczy są teraz właśnie w tym miejscu stawia bazę, bo mamy jeziorko, bardzo dużo miejsca, a mi się to miejsce jakoś średnio podoba, wolę ten wodospad szczerze. O, widzicie, to w tamtym fioletowym punkcie znajduje się strzelba. To jest chyba wózek golfowy. Ostateczne potwierdzenie, czy ten Jeep jest na mapie, to jest wózek golfowy. Jedziemy sobie wózkiem golfowym. Ach, nie lubię tym, nie lubię za bardzo. Tak jak mówiłem, mi się nie podoba kompletnie ten wózek. Dla mnie on jest do usunięcia z tej gry. Ale to jest tylko moja prywatna opinia, nie musicie się z nią zgadzać. Ale dla mnie jest po prostu ten wózek wepchany do tej gry na siłę. Ten motorek jest już lepszy. Ale ten wózek golfowy nie podoba mi się on kompletnie. Dobra, dojechaliśmy na miejsce. Aj! Ciekawe co będzie, jak wjadę nim do wody. Dziup.
<laughs> Tu jest, moi drodzy, wejście do, do jaskini z akwalungiem paralizatorem. Tam w ogóle, tam po drugiej stronie tej, tej wody, przy tej górze możemy znaleźć małe, mały campsite, gdzie możemy znaleźć maczetę. Ale po maczetę sobie pójdziemy kiedy indziej. Tak jak wiecie, tak jak w jedynce, mamy tu mnóstwo rzeczy do craftowania. Zobaczmy, co możemy tutaj zrobić. Możemy na przykład pochodnie zrobić. Coś nie wiem po jaką cholerę, ale możemy zrobić sobie pochodnie. Możemy też zbroję z liści zrobić, jeżeli mamy liście, gdziekolwiek one są. Tutaj. Liście. Liście i jakaś... Liście i szmatka. O! To nieźle wam powiem. I pewnie tak samo jak w jedynce, ta zbroja będzie miała specjalność, jak to, że jak będę szedł przez lasy, to będę trudniej widoczny dla kanibali. Ale co my tu jeszcze możemy zrobić? Kamienna, aha. Wybuchowa strzała. O, nieźle. Nie wiedziałem, że w tej grze takie rzeczy są. O, proszę bardzo, czaszka. Gdzie jest czaszka? Tu jest czaszka. I lina. I możemy zrobić ręcznie wykonaną włócznię. Mamy też tą saszetkę tutaj. Tutaj różne fajne rzeczy wypadają. O proszę, o proszę. Jak miło. A miałem zobaczyć, co z lin mogę skraftować. Co mogę z lin skraftować? Pancerz z kości. No, to w sumie chyba najrozsądniejsza rzecz. No i co, mogę sobie kolejną linę wziąć. <laughs> Tu też mógłbym w sumie tyrolkę postawić. Na przykład stąd tam. W ogóle w przyszłości będę chciał zrobić e, same tyrolki z, przez całą mapę. Będzie trudne i długie, ale będę chciał coś takiego zrobić na tej wyspie. Co my tu jeszcze ciekawego mamy? Mamy ptoki. O, wypadałoby ptoki pozabijać. Porobimy sobie dużo strzał. Żółwia jeszcze by się przydało znaleźć. O, jest, proszę bardzo, żółwik. No i możemy sobie skorupę wziąć na zbiornik wodny. No patrzcie, mamy kolejne żółwiki. No i zobaczmy, czy możemy drugą wziąć. To by było fajne, ale wątpię. O, proszę bardzo, mogę drugą wziąć. To nieźle. Zobaczmy jeszcze, czy trzecią mogę wziąć. Dawaj tego, dawaj tę skorupa. No nie, pewnie nie. Ty, zebrałem. Ja pierdzielę. Ktoś widzi skorupy żółwia, bo ja nie. O, mamy skorupy żółwia. Ty, ale zajebiście. A ile my potrzebujemy do tego całego... O proszę, łapacz deszczu. Jedna skorupa, już mam trzy, zajebiście. Dobra, mamy wystarczającą ilość patyków, możemy sobie teraz pozwolić na strzały. Bierzemy sobie oczywiście masową ilość tutaj piórek i masową ilość małych kamieni. Będziemy mieli nieskończony zapas do jaskiń. Tam jeszcze dalej moglibyśmy jakieś gogle znaleźć, binokle, ale mm, nie interesuje mnie to na razie. Jak będziemy szli po szczelbę, to sobie zbierzemy te gogle. Jeśli znacie jakieś ciekawe miejsca na tej mapie, bo na przykład z prawej strony mapy znajduje się nawet więcej ciekawych miejsc niż tutaj. Tutaj możemy znaleźć wiele takich jaskiń, które nam będą potrzebne później, a z kolei zakończenie gry jest na prawej stronie i poza jaskinią z kataną są jedyne jaskinie, jakie tam są. Znaczy wiadomo, jest tam jeszcze, z tego co wiem, ten karabin do znalezienia, bo też poza szczelbą tutaj pododawali inne bronie, takie jak właśnie ten karabin, czy ten, czy snajperka po prostu. No ale wiecie, tam z prawej strony jest jeszcze dużo innych ciekawych miejsc. Jeśli znacie jakieś ciekawe miejsca, albo jakieś easter eggi, które możemy na tej wielkiej mapie znaleźć, piszcie w komentarzach. Ja sobie z chęcią obadam i może w którymś odcinku sobie tam pójdziemy. A tak, tak żeby była jakaś dodatkowa rzecz do robienia. Może przy okazji coś fajnego znajdziemy, tylko wiecie, półki by się przydało zrobić, żeby później można było tych, tych itemów więcej zbierać. Mam nadzieję, że tu jakieś taśmy znajdziemy. Dobra, kładziemy sobie plandekę i kończymy. A ja chyba od razu pod rząd drugi odcinek, na, drugi odcinek e, nagram. Dobra, zapisujemy sobie. No i co, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję wam za oglądanie. No i co, w kolejnym odcinku od razu na samym początku wchodzimy do jaskini z akwalungiem.